Siemanko, witajcie tu Versus Game. Dzisiaj przedstawię wam dwie różne fosy. Zacznijmy zawsze od takiej podstawowej, numer 1. Czyli woda normalnie jak zawsze, ale to coś innego, czyli przeciwnik idzie, ktoś strzela w niego łuku i zauważa, platform idzie. Się dalej, strzela, na przykład jakiś odrzut, zwykły łuk, idzie do dołu, spada i umiera oczywiście to jest jego X i EQ, set, czyli miecz, zbroja, rękawiczki. To jest bardziej już takie lepsze, bardziej logicznie, nie musicie tutaj kopać. Nie musicie kopać w ogóle tych kratek, tylko tutaj tu jest woda, tabliczka, lawa, tabliczka, no i trzy. Tu są dwie, a razem z tabliczką tam, czyli są trzy. Czemu lawa? Żeby szybciej coś płonął. Tylko mówię, to nie działa na koks jabłka oczywiście. Przecież jak będzie koks jabłka, czyli o takie co mam w ręku, to nie będzie działało, ale na takie będzie. No i tak, przeciwnik spada, podpala się, no i będzie tu kółko płoną, możecie ktoś może być na dole go dobijać. No i zginie. No to jest taki niby zameczek, coś z góry. Zbudowałem. Lepiej było, jakby ktoś zrobił coś takiego. Czyli na jednym terenie później może ktoś wyjść. No i patrz, podpala się kółko. Teraz to jest jeszcze kratek więcej. No i spada, może ktoś wyjść i może kółko dobijać. Czyli jak byłoby tej samej, o, tej samej takiej reprezentacji. Żeby ktoś nie mógł się tu uwolnić. No chyba, że będziemy cobblestone. O, tutaj podpala się, no i jego itemki i set EQ. A to może sobie jeszcze dorobić taki. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że już nas jest 7 widzów, więc już dobrze zmierzamy. Jest to wszystko w tym odcinku. Subskrypcje, lajki, komentarze, które wam mam nadzieję się podoba. To jest numer 1, numer 2, który będzie.